Cześć! Majówka z Szajbajkiem trwa, a dzisiaj mam dla Was propozycję nie do odrzucenia. Co byście powiedzieli na plan treningowy, który będzie po pierwsze odpowiedni dla bardzo zajętych osób, bo zajmie zaledwie 4 do 7 godzin tygodniowo. Po drugie, będzie to plan elastyczny z możliwością przesuwania sesji treningowych i po trzecie, będzie to plan z możliwością rozbudowywania go pod kątem Waszych potrzeb. Przede wszystkim też taki plan naprawdę da Wam możliwość zbudowania świetnej kondycji, startu w zawodach, w maratonach jak najbardziej, zadbania o swoją sylwetkę, schudnięcia jeśli chcecie i gwarantuję Wam przy tym mnóstwo dobrej zabawy. Jeżeli tego jeszcze nie robiliście, to wielką Waszą życiową przygodę. Zaczynamy więc. Będzie to pierwszy podstawowy plan treningowy na nowej playliście Plany treningowe, czyli nie playlista treningi, bo tam będziemy mieli rady, z których będziemy korzystać, ale playlista plany treningowe. Ten plan treningowy, zwłaszcza dla osób zajętych, oparty będzie objętościowo głównie na weekendach i tak jak powiedziałem, zajmie od 4 do 7, zazwyczaj może 5 godzin tygodniowo będzie w zupełności wystarczająco. Trzy sesje, każda sesja zupełnie inna. Pierwsza sesja, polecam, żeby to była sobota. To sesja całkowicie krajoznawcza. Zobaczcie, tak jak sobie ktoś na rowerku tam jedzie i macha mi. Cześć! To tak chcę, żebyście spędzili sobotę. Półtora godziny, o, mama jedzie z tyłu. Półtora godziny do 2 godzin poznawania nowych terenów. Wjedźcie w ścieżki, których nigdy nie widzieliście. Wyjedźcie za miasto, skręćcie w tę stronę, w którą nigdy nie skręcaliście. Odkryjecie, że kilka kilometrów od waszego domu są naprawdę fajne miejsca, przede wszystkim nowe, to będą nowe doznania, bo to, co jest najważniejsze w przypadku tej sesji, macie wyczekiwać tego dnia. To ma być dzień dla nas przyjemny i nie musimy myśleć teraz, jakie elementy kondycyjne będziemy ćwiczyć, czy siła, czy wytrzymałość, czy cokolwiek. Dwie rzeczy tylko chcę, żebyście mieli tutaj w pamięci. Jedna, żeby nie jechać na zbyt niskiej kadencji, bo tego się będziemy trzymać przy wszystkich sesjach treningowych, z wyjątkiem typowo siłowych. I druga, żeby mieć ze sobą picie zwłaszcza, ale także i jedzenie, jeżeli to będzie dużo ponad godzinę. Tylko te dwie rzeczy. Poza tym bawimy się pięknymi krajobrazami, pięknymi miejscami w naszej okolicy. To sobota, niedziela. Jeżeli macie możliwość spotkania się z jakąś grupą, która jeździ razem w niedzielę, to byłoby fajnie, ponieważ niedziela to będzie typowo dla Was sesja treningowa wytrzymałościowa, czyli spędzimy na rowerze od 1,5 godziny do 2 godzin, ale będzie to już troszkę wyższe tempo. I teraz, jeżeli uda Wam się jeździć w grupie, to polecam tutaj całkowicie zdać się na grupę i po prostu, jeżeli będą walić dużą średnią prędkość, to starajcie się trzymać średnią prędkość. Jeżeli będą robić jakieś tam podjazdy, to jeździcie z nimi podjazdy. Ważne jest, żebyście bardzo nie odstawali kondycyjnie od tej grupy na minus. Mniej więcej fajnie by było, żeby to byli kolarze na waszym poziomie lub troszeczkę lepsi. Z takiego treningu mamy wrócić zmęczeni. Jeżeli nie uda Wam się złapać jakiejś grupy, albo jeżeli grupy w Waszej okolicy spotykają się w sobotę, można ewentualnie zamienić sesję treningową sobotnią z niedzielną, czyli w sobotę będziemy jeździć w grupie i bardziej się zmęczymy, a w niedzielę jeździmy krajoznawczo. W taki sposób można to też zrobić. Jeżeli nie uda nam się jeździć w grupie, to polecam Wam wyjazd na 1,5 godziny do 2 godzin w takim tempie, w jakim jesteście w stanie ten czas przejechać, ale nie ma to być czas typowo time trialowy, czyli wsiadacie na rower i zasuwacie jaką się tylko da najwyższą średnią prędkość. Nie o to chodzi. Niech to będzie tempo zmieniane, raz wolniejsze, raz szybsze, być może jakiś teren pagórkowaty, to byłoby fajne urozmaicenie. Natomiast w tym czasie chciałbym, żebyście zmieścili 20-minutową tempówkę, czyli 20 minut jedziemy z takim tempem, z jakim jesteśmy w stanie najszybciej jechać w ciągu 20 minut. I to jest właśnie tempo takie time trialowe, typowo czasówkowe, sami walczycie z czasem. Tą 20-minutową tempówkę możecie wykonać na jakimś odcinku drogi, który znacie i lubicie jednak średnią prędkość pobijać. Przez 20 minut możecie pobijać średnią prędkość. Przez pozostały czas, oczywiście na początku się rozgrzewamy, potem sobie jedziemy, potem robimy gdzieś w środku tempówkę, a potem jedziemy dalej, dojeżdżamy do domu i to będzie więcej, nie musimy tutaj wiedzieć. Nie jest nam potrzebny pulsometr, jeżeli go używacie, to bardzo dobrze, będziecie bardziej się orientować, w jakiej strefie jeździcie. Natomiast sama ocena 20 minut, maksymalne tempo, jakie jestem w miarę równo w stanie utrzymać przez 20 minut, tyle tylko od Was tutaj się spodziewam <laughs> i życzę. To będzie podnosiło nasz próg mleczanowy, będzie nam umożliwiało długą jazdę z wyższą prędkością, bardzo nasz silnik tlenowy wzmocni w połączeniu też z sobotnim treningiem. To będzie coś super, super, super. W tym dniu także oczywiście picie i jedzenie mamy ze sobą. Tutaj może bardziej też warto zwrócić uwagę na rozgrzewkę. No i w tygodniu. Jedna sesja treningowa w tygodniu to będzie intensywny trening. Czyli w sobotę mieliśmy krajoznawczy, w niedzielę mieliśmy typowo wytrzymałościowy z tempówką albo z jakimś tam ala ściganiem się w grupie i w tygodniu robimy intensywne interwały.
Na taki trening wybierzcie wtorek, środę lub czwartek. Na pewno nie poniedziałek, bo nie polecam bardzo robienia tych 3 dni po kolei, sobota, niedziela, poniedziałek, bo nie będziemy w stanie wykonać interwałów z taką intensywnością, z jaką byśmy chcieli. No i nie piątek, no bo znowu mielibyśmy 3 dni po kolei. Idealnie byłoby to zrobić w środę. Można oczywiście przesuwać te treningi, czyli na przykład zamiast sobota, niedziela, środa można zrobić niedziela, poniedziałek, czwartek. Ustawiamy to tak, jak chcemy. Pamiętajmy o zasadzie, żeby mieć jak największą przerwę między tym intensywnym treningiem a naszym blokiem, nazwijmy to wytrzymałościowym, sobotnio-niedzielnym albo po prostu dwudniowym, gdziekolwiek go nie ustawicie. W przypadku tej właśnie intensywnej sesji treningowej, którą ustalimy na wtorek, środę lub czwartek zazwyczaj, mamy bardzo duże pole do popisu i każdego tygodnia ten trening będzie mógł wyglądać zupełnie inaczej, ponieważ interwały będziemy sobie zmieniać i warto tutaj skorzystać chociażby z tej playlisty treningowej, w której sesje treningowe macie już gotowe. Będą tam interwały, które pozwolą nam rozwinąć szybkość lub siłę. Rozmaite rodzaje tych interwałów pokazuję Wam właśnie w filmach, a będzie ich też coraz więcej. Dlatego fajnie by było, żebyście w każdym tygodniu zaplanowali sobie inny rodzaj interwałów. I tak właśnie będziemy budować formę. Powtórzmy. 3 treningi w tygodniu. Sobota, krajoznawcze, 1,5 godzin do 2 godzin, nie za niska kadencja, czyli lekkie pedałowanie i miejmy przy sobie picie, jedzenie. Niedziela, jazda w grupie, niech to będzie jazda w grupie, podczas której będziemy czasami czuć, że jedziemy już dosyć intensywnie. Jeżeli ta grupa jest mniej więcej na naszym poziomie lub troszeczkę lepsza od nas, to dla nas bardzo dobrze. Jeżeli nie uda nam się jeździć w grupie, jeździmy samotnie 1,5 godziny, 2 godziny około z 20-minutową tempówką, czyli 20 minut time trialowej walki z czasem. To też jest sesja treningowa, która bardzo nasz silnik tlenowy rozwinie i będziemy cały czas budować tutaj naszą wytrzymałość. Będziemy zdolni jechać długo, z dużo wyższą prędkością. No i w końcu w tygodniu trening intensywny, interwały, każdego tygodnia innego rodzaju interwały. Nie musicie się trzymać długości interwałów, które pokazuję w filmach i przerw. To znaczy, jeżeli są one dla Was zbyt ciężkie, można skracać interwały lub wydłużać przerwy pomiędzy interwałami, tak żebyśmy dali sobie czas na tak zwaną restytucję, czyli dojście do siebie, odpoczynek. Można też robić jedno i drugie, skrócić czas interwału, wydłużyć czas przerwy. No i na koniec jeszcze dwie rady związane z całym tym planem treningowym. Po pierwsze, w ogóle się nie przejmujcie tym, że nie zrealizujecie planu treningowego w 100%, ponieważ nikt nie realizuje planów treningowych w 100%.
To jest dla Was bardzo, bardzo ważne. Jeżeli będziemy w stanie zrealizować 8 na 10 sesji treningowych, to świetnie, nie przejmujcie się tym, że coś wypadnie, bo zawsze wypadnie i to Wam mówię z góry. Bo jeżeli nastawimy się, że musimy to zrobić i nie zrobimy, zniechęcimy się i przestajemy jeździć całkowicie. Coś się nie uda, idziemy dalej, czasami nam coś wypadnie, idziemy dalej. Jeżeli jesteśmy w stanie jakąś sesję treningową przełożyć na następny dzień, ale tak, żeby ten dzień to nie był dzień przed albo dzień po intensywnym naszym treningu, czyli tym, który planujemy na wtorek, środę lub czwartek, to można też to oczywiście zrobić. A jeżeli coś nam przepadnie, to po prostu przepadnie, idziemy dalej, dalej budujemy kondycję w nadchodzących tygodniach. I druga rada to taka, że na początku będziecie poznawać siebie, czyli na początku może być tak, że w niedzielę pojedziecie na swoją 20-minutową tempówkę i okaże się, że to jakaś porażka, dlatego że przez pierwsze kilka minut będziecie jechać znacznie za szybko, a potem nie będziecie mogli już utrzymać żadnego szybkiego tempa przez resztę do tych 20 minut. To jest normalne, tego się trzeba nauczyć. Trzeba się nauczyć, że 20-minutową tempówkę zaczynamy lekko, bo się okazuje, że to lekko po 15 minutach to już będzie bardzo ciężko. Podobnie z interwałami. Interwały musimy wyczuć, na ile nas stać, jeżeli chodzi o na przykład 60-sekundowy interwał, jak jesteśmy mocni, co nasz organizm nam podpowiada. Spokojnie, słuchajcie siebie i na pewno, na pewno taki plan treningowy to będzie olbrzymi wzrost waszej formy. Będziecie czuli super, jak to się mówi, witalność i przepływ energii właśnie w związku z tym, że będziecie coś robić dla siebie regularnie. Więc jest to pierwszy plan treningowy, podstawowy, dalej będziemy go rozbudowywać, ale mam też nadzieję, że podchodząc do tego planu zadacie pytania w komentarzach, ja Wam na nie odpowiem, a pod kątem tych pytań, których będzie najwięcej, będziemy budować kolejne nasze plany treningowe i odcinki związane z trenowaniem. Serdeczne dzięki za Wasze wsparcie. Jeżeli podoba Wam się temat trenowania, to dajcie kciuki w górę. Mam też nadzieję, że jeżeli uznacie to za pomocne dla Was, podzielicie się tymi filmami z innymi. Serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczyska. Cześć!